Siemano, z tej strony LOL 356.
Się mówię, że teraz to
Przepraszam, że tak źle zacząłem, ale jestem już zmęczony.
Pomyśl dlaczego puszcza strasznie boli choroba, i strasznie strasznie Co go martwię?
Dzisiaj chciałem pokazać wam kolejny odcinek z moim kilogramowym sejfem.
Przecież stąd do niczego dobrego nie prowadzi te straszne promienie słoneczne.
2-3 kilogramowy. Co mam w środku? Po pierwsze, w środku mam różne dokumenty,
Ja tylko ci mówię, że ja wiem, że jeden tomograf to jest 500 prześwietleń klatki piersiowej.
pieniądze oraz fasolki wszystkich smaków.
No klatki piersiowej. 500 prześwietleń to jest jeden tomograf.
I właśnie wszystkie dokumenty już wyjąłem i teraz będę,
Zobacz, powiedziałam, z jednym starczy dwa, bo 4 tygodnia. I ty żeś tego nie zaprotestowała i ty powiedziałaś, no mama, wszyscy mogą się pomylić, ale dlaczego twój stan organizm ma przyjmować pomyłki, że tego swoim zdrowiem przepłacać?
przepraszam, próbuję właśnie to zrobić.
Ja mówię, dla pani doktor, ja rozumiem, pomylić się może każdy, ale dlaczego pan mnie znowu kieruje na tomograf, a nie na rezonans?
A, czekajcie, gdzie to jest? Dobra, hop. I teraz
Ja bym się w życiu nie dała zrobić, ja jestem głupia, ja nie jestem naprawdę osobą, która jest wycwaniona.
nie chcę wam pokazać kodu, ponieważ mam tam dokumenty i dla bezpieczeństwa to tylko robię.
Ja nie jestem, to alfa do takich należy, ale ja nigdy nie należałam.
Zaraz wracam.
Ale jak miałam robione badanie głowy, teraz było powtórne, powiedziałam, pani doktor, ja się nie zgodzę na tomograf. A robią tomograf głowy. Ja już nie tyle miałam prześwietleń.
Wszyscy go robią, tomograf i rezonans. To nie o to chodzi, że nie robią jakiegoś tomograf.
Ale jednak można zrobić rezonans, skoro mi dała na rezonans. Ja się nie zgodziła na tomograf.
Dobra, i teraz wciskam.
I w szpitalu teraz jakbym była i nie zlecili, że takich miałam przecież.
Dobra, jest otwarte.
A teraz powiedziałam, nie będę robić, bo ja się upomniałam.
O.
Tylko ja nie umiem tego ci wytłumaczyć, dlaczego on mi to powiedział.
Dobra.
On mi to powiedział.
No to co tu wyjmujemy po kolei, co ja mam.
Dlaczego on mi nie daje na rezonans, tylko na tomograf? Ale ja ci nie umiem tego powiedzieć, nie miałam wyjścia.
Tutaj jest pierwsza paczka Bean Boozled.
Ale teraz, gdy mnie znowu kierował, powiedziałam, nie, albo pan mi da na rezonans, albo ja się nie zgadzam. Na tomograf wychodzę, bo to nie jest pana zdrowie, tylko to jest moje zdrowie. I pan jest świadomy tego, jakie są szkodliwe te tomografy.
Druga paczka. I właśnie jest jeszcze gra, która będzie z Onyxa Gaming grana.
Trudno, to ma być i niczego nie odwrócimy. Zgodziłaś się na ten tomograf?
Wie pan, ja mówię,
Też fasolki.
alternatywy
A mówiłaś ty panu doktorowi, że ty już miałeś dwa razy tomograf, a on ci nie mógł powiedzieć, jak to jest szkodliwe?
Lecimy dalej. Hop.
I powiedziałem, on pasuje w ochrony radiologicznej. On spytaliśmy o to.
No i co?
On powiedział, proszę pani, czy pan był ponad półtora roku.
Jak?
Ponad półtora roku.
Co ponad półtora roku?
Od
I się nie było, tak?
No to się nie nie
I to jest nie teraz potwierdzę.
No właśnie. Tutaj z Onyxa Gaming będziemy w to grali.
Powiedz teraz mi, czy ja mogę być spokojna?
I mam jeszcze dwa opakowania Harry'ego Pottera są w drodze i trzy opakowania mam jeszcze odłożone do szafki.
Tak na spokojnie teraz, bo tak stwierdziłam. Przechodzisz wszystkie najgorsze etapy w swoim życiu.
Właśnie Bean Boozleda, Springa.
Powiedz, dlaczego? Ja bym się zapytać.
Bean Boozled Challenge, nie wiem, ciągle tak mówię, dobra. Ja to chowam do sejfu.
Tylko, bo to nie chodzi.
To jest dodawanie tego dla
Oj, przepraszam, przepraszam.
Zobacz, gdybyś tylko myślała, ile byś ominęła złego.
Nie wiesz tego.
Gdybyś, córeńko,
Nie wiesz tego.
Hop, zamknięte, dobra.
gdybyś nie wchodziła tu, nie miałabyś ciężkiej operacji.
Ja zabieram sobie to.
Gdybyś ty nie wchodziła, ale Basiu, ja ci powiedziałam, ty jesteś bardzo, bardzo, bardzo uparta.
Przepraszam za tą rozmowę, ale po prostu przyjechali goście i muszą pogadać, ale myślę, że mnie słyszeliście dobrze, to wyszło.
Ja powiem ci tak, a ty tak podpowiedziesz. Basiu, ty jesteś taka, tylko nie ze mnie. Żebyś ty raz mnie
Okej.
I
posłuchała.
Teraz będzie
dwa.
Ja ci to
krótki widok na mój
Setki razy.
być zdrowie miała końskie, bo nie o to chodzi.
kubek.
No ale córuniu, żebyś ty mnie choć raz w życiu posłuchała.
Ja ci powiedziałam setki razy już.
Zobacz, córuniu, ja ci powiedziałam już tyle razy.
O.
I co ci dało tu zamieszanie w nadarzynie?
Mój super kubeczek. Dobra.
Wszystko zło, które się zaczęło dla ciebie i dla twoich najbliższych.
A tam boleśnie ubiła tego nadarzenia.
Myślę, że się dobrze
Basiu, w
No
oglądało i to
nadarzynie masz,
i masz ulicę był prawdziwy, jak taki gadany,
będzie na tyle. To cześć.
córuniu, w nadarzynie masz wszystko.
panie pan. No i